Wyjątkowy dzień 25 października z pewnością na zawsze pozostanie w pamięci Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego, którzy w malowniczym Urszulinie zawarli związek małżeński. Ceremonia ta przyciągnęła nie tylko bliskich im ludzi, ale także uwagę mediów oraz fanów. Niezwykle długo młoda para zdołała zachować szczegóły swojego ślubu w tajemnicy, jednak teraz, powoli, pojawiają się kulisy tej wyjątkowej chwili. Dla wszystkich zainteresowanych Katarzyna Cichopek szybko po wspomnianym ślubie podzieliła się wrażeniami za pośrednictwem mediów społecznościowych, publikując filmik, który ukazuje piękną dekorację, elegancką zastawę oraz wnętrze hotelu, w którym odbyła się ceremonia i wesele. Nie mogliśmy wyobrazić sobie piękniejszego miejsca, by powiedzieć sobie tak, napisała pod postem, zdradzając w ten sposób choćby skrawek szczęścia, jakie ją ogarnęło tego dnia. Młodzi zdecydowali się na celebrowanie swojego związku w malowniczej Lubelszczyźnie, która oferuje niezwykłe otoczenie Polskiego Parku Narodowego. Wybór tego miejsca był nieprzypadkowy, gdyż hotel, w którym zorganizowano wesele, prowadzony jest przez bliskich znajomych nowożeńców. Jak się okazuje, Cichopek i Kurzajewski mają do tej lokalizacji duży sentyment, co tylko potwierdza ich decyzję. Na załączonym filmie można dostrzec, że każdy detal był starannie przemyślany. Wnętrza sali, urządzane głównie w bieli oraz jasnych, żywych kolorach kwiatów, emanowały luksusem i elegancją. Cichopek w tym wyjątkowym wieczorze zachwyciła wszystkich swoimi kreacjami. Zafundowała sobie aż 3 różne suknie od zaprzyjaźnionej projektantki Violi Piekut. Całość zasługuje na szczególną uwagę z racji zorganizowania przyjęcia dla 140 gości, co czyniło to wydarzenie jeszcze bardziej wyjątkowym. Jednak Katarzyna i Maciej nie poprzestali na tradycyjnym weselu. Zamiast poprawin w klasycznym wydaniu zorganizowali dla swoich gości niespodziankę w postaci aktywności na świeżym powietrzu. Złapani przez paparazzi nowożeńcy spacerowali z Heleną, córeczką Katarzyny z pierwszego małżeństwa. Szczęście tej rodziny było wręcz namacalne. Ciekawostką z tej uroczystości okazały się również słowa Anny Lewandowskiej, która na swoim Instagramie podzieliła się informacją, że po intensywnych tańcach goście zostali zaproszeni na wycieczkę po pobliskich bagnach. Po tańcach zwiedzaliśmy bagna, napisała Lewandowska, podkreślając tym samym nietypowy charakter przyjęcia. Warto również dodać, że Magda Narożna z zespołu Piękni i Młodzi również uwieczniła tę szczególną chwilę, dzieląc się swoim zdjęciem z młodą parą w mediach społecznościowych. Takie detale tylko podkreślają, jak ważny był ten dzień oraz jak wiele emocji towarzyszyło zarówno nowożeńcom, jak i ich gościom. Wszyscy z pewnością już nie mogą się doczekać kolejnych informacji, które mogą napłynąć z tej wyjątkowej uroczystości.